Egzamin ósmoklasisty, zadanie czwarte, czerwiec 2023. Dane są cztery liczby. 7 dziesiątych, minus 65 setnych, minus 456 tysięcznych, 234 tysięczne. Uzupełnij zdanie. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz literami C i D. Suma największej i najmniejszej spośród tych liczb jest równa. Albo odpowiedź A, albo B. Co to jest suma? Suma to jest wynik dodawania. Czyli mamy dodać największą liczbę i najmniejszą. Największą liczbą spośród tych czterech to będzie 7 dziesiątych dodać i najmniejszą to będzie minus 65 setnych, minus 0,65 setnych. Ten plus i minus ostatecznie da nam minus, czyli będziemy wykonywać działanie odejmowania. Od 7 dziesiątych odejmiemy 65 setnych. Można to działanie wykonać sobie ładnie w słupku, pamiętając, żeby umieszczać przecinek pod przecinkiem. Ale też oczywiście można dokonać odejmowania w pamięci. Dopisujemy 0. Nie można od 0 odjąć 5, czyli pożyczamy sobie 1 od 7, czyli będzie 6, a tutaj będzie 10. 10 odjąć 5 to jest 5, 6 odjąć 6 to jest 0, przecinek i 0, czyli to będzie 5 setnych. Jest taka odpowiedź. Tak, to jest odpowiedź B i zaznaczam sobie tutaj B. Przechodzimy do kolejnego zdania. Na osi liczbowej odległość między punktami odpowiadającymi liczbom minus 65 setnych i minus 456 tysięcznych jest równa. Gdy narysujemy sobie oś liczbową, tutaj gdzieś niech będzie 0, minus 456 tysięcznych będzie tu, minus 65 setnych jest tutaj. Chcąc obliczyć odległość między tymi dwoma liczbami, po prostu odejmiemy od tej liczby tą, ale pomijając minusy. To od 65 setnych odejmujemy 0,456. Odejmowanie. Tu wpisujemy sobie 0. No to przechodzimy do odejmowania. Pożyczamy od 0, 6 nie idzie odjąć, czyli od piątki pożyczamy 1, będzie 4, tu będzie 10, odjąć 6 to będzie 4. Od 4 5 nie idzie odjąć, więc znowu pożyczamy, tutaj będzie 5, a tu 14, odjąć 5 to jest 9, 5 odjąć 4 to jest 1,0. Czyli 194 tysięczne, taka jest odpowiedź do naszego zadania. Widzimy ją już w odpowiedzi C i tutaj tą C odpowiedź zaznaczamy.